Dlatego tego to trzeba trochę ściszyć, bo ten... Nie, Ewa, nie, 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 ale no to nie ten, którego tego. To nie kartonik, z którym gadasz. On jest wymutowany.
Ale się Krzysiu boi, pistolcika, wody się boi.
No bo kurna, no mam wodę zimną.
Bo wiecie, on...
On się boi wody, to już wiemy, co jest jego słabą stroną.
<laughs> Woda go gryzie, dlatego się nie myje.
Tak.
I dajcie łapeczkę w górę. Co pierdo.
Chodź do endu, Habibi.
A mam lagi!
Ogólnie to cieszcie się, bo zaoszczędził wam waszych uszu, bo dostał wodą.
Discord by wyciszył.
I tak zaczął drzeć pizdeczkę.
No bo to są saudę.
Pisteczka.
On się boi wody? Naprawdę woda go gryzie? Ja tylko żartowałem.
Nie, nie, po
Tak, dokładnie tak, on się nie myje.
A on się nie myje, no to już.
prostu jest zimno, więc kurwa <laughs> jest zimno, bo ja siedzę bez koszulki.
Ej, nie przeklinaj!
Właśnie przeklinaj, tutaj się live, tutaj się zarabia.
To włącz kaloryfer czy co innego, nie wiem.
Kaloryfer.
<laughs> Kaloryfer włącz ty.
Ty geju.
No.
No.
<laughs> Włącz kaloryfer.
Kaloryfer.
Jak dla mnie to ty jesteś śmieciem. Stąd.
Włącz kaloryfer.
Chodźcie za linią się trochę pobijemy, bo wy jesteście takimi nudziarzami. Nyger, zbijaj na serwer.
No i czekaj, mam
Włącz. Włącz
Trochę
brak.
kaloryfer.
kontentu narobisz.
Czy ty jesteś...
Włącz kaloryfer.
A on chyba nie wie, że właśnie dostaję w dziurę.
Ej.
Halo?
Ema.
Władzie, tylko nic nie odwal głupiego, bo tutaj się zarabia.
Mamy.
No właśnie tak.
Jo. Grosze chyba. Siema. Ej, zygnę zaraz.
A nie musieliśmy o tym wiedzieć.
Czemu?
Nie wiem.
Fakt. Chyba się zgodzę z Smalkiem.
Musiałem. Musiałem to oznajmić całemu światu. Otworzę okno i za chwilę krzyknę trochę zygnę zaraz.
O!
Dobra, Didosa mam.
Ej, czemu ty spożywasz posiłek?
Otwórz oczy.
Brat co ma dildo.
Co się dzieje?
<laughs> No i bana.
Gdzie w ogóle jesteście?
Ej, co się dzieje? Czemu ty szybujesz, jakbyś był na... Ej, co się...
Serca!
Didosują cię. Didosują cię, Dismalk.
Co w tej sytuacji? Ej, nie bij go. Co się...
Jesteście? Gdzie wy jesteście?
Tylko wiesz, jak on mnie hitnie, to ja padnę praktycznie od razu.
Za linią! Za linią jesteśmy. Co się dzieje? Ej!
Frikoksiu? Frikoks, no. Coś ty zrobił.
Freakox.
Co? No chowaj go.
Didosa.
Chowaj tego pisklaka.
Chowaj go!
Tylko mam tego, mam antylogout, więc mnie nie hitajcie.
Jezu, jak on tu zostanie, to masz hunta.
Chowaj go. Daj. No i czemu?
Władziowi trzeba!
Mnie kartonik złapał śmiesznie. Dobra, nie wiem.
No nie wiem, ale wy oracie, no.
Kartonik, puść mnie.
To jest tak, jak ja bym był SM i się bił z kimś na anarchii, nie? No to jest kurwa dosłownie jedno.
I byś się bił z jakimiś randomkami. Nie.
Nie, też.
Koksy mi daj, to się pobije.
No to se kup!
A, to trochę beka, nie?
Nie, ja mam anty. Jak mam sobie kupić? Na rynku nie ma. I poza tym mi clearnąłeś moje
Ej, nie tepajcie mnie, idę na chwilę AFK.
No to się wystaw.
Dobra?
No, chyba nie.
3 miliony.
Dobra, ale nie idź do endu, tylko chodź tu, żebyśmy ten...
No.
Żeby nie loty nam działały.
Wziął mi clear 3, 7.
Weź go tepnij tu na spawnie.
Ale on jest na spawnie, będą nam działały, zobacz.
Się trochę.
Będę...
Daj mi te koksy.
O, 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 o.
Jezu! A mówi się poproszę, ty geju.
No.
Dobra, czekaj, czekaj, ja mu wystawię.
Nie, a nie, już za późno,
Jo.
Gochu.
Chuja no.
już wam dałem.
Dzięki.
O, dzięki. <laughs>
Dziękuję, tylko troszkę wybuch
No i dobra, ale wy macie...
Ej, chcesz kupić łaskawieńca, czy nie?
mam.
Ja, chłopie, to mam nielimitowaną ilość.
Znaczy nie łaskawieńca, tylko tego.
Ej, co tu za gangbang się dzieje? Ej, chodźcie przy borderze. Co tu się dzieje?
Gdzie przy borderze?
Już wam mówię, czekajcie, to jest na...
Ja po kordach nie umiem.
No to masz bana.
Ja też.
To jest na... E, na E to jest.
Jak no E.
No.
No.
Aha, na T.
Dobra, plus?
Na E!
Tu, tu, tu. Siema, tu.
Gdzie wy jesteście?
Na plus, plus. No chłopie, no ty mi...
W ogóle nagrodą był wpierdol.
E, kultury.
Czemu ja
A to... <laughs> Ty chłopie, mnie będziesz tutaj kultury?
Tak.
No.
Gówniarzu.
<laughs>
Daj
Wy tu byliście, bo ja widziałem wasze niki tu przed sekundą.
No to mogę tam iść do ciebie.
A nie.
Władzio Władzio cał...
Nie, to jest sowa.
Nie, tu jestem, byłem tu, ja tu byłem.
To jest sowa.
Władzio wszystkie
A gdzie wy jesteście?
Tam nie było, nie wiesz.
kliruję ci wszystkie perły, kliruję ci wszystkie perły. Dobra, Władzio mnie plecami bije, nie? I mam to na klipie. Ja mam to nagrane, jak ty mnie plecami bijesz.
Idź na Hellpopa.
Patrzcie streama mojego, zobaczcie. I dajcie łapkę w górę u mnie na streamie, biedaki.
Ej, ale jesteś ten.
No.
O, patrzcie, patrzcie, uwaga, patrzcie wszyscy, patrzcie.
super.
O, czekajcie, bo to się nie przewinęło. Patrzcie. Ale mam tragiczną jakość, czekaj, muszę sobie dać większą. Nie.
Trochę z dupy wyjęty.
Aha, wywaliło live'a.
Chodźmy ten teges.
No nieźle.
No widzisz, Władzio, to wszystko twoja wina.
Fajnie robisz. Bez kitu, weź wadź się uspokój.
No czemu? Wywaliło sobie.
Go miałem na nielocie prawie i on poszedł spawna, nie?
I to przepraszam bardzo, na lewej z opóźnieniem 10-minutowe?
No i co, zabronisz mu?
A nie?
Ja stary na live mam dalej wczorajszego live'a, nie?
Władzio Żydzie, chodź.
Ale nie mam swojego.
Brat ma wczorajszego live'a jeszcze.
A wy nie? I was.
Dobra, mam go.
Teraz
Dismalk, chodź, Linio.
Czekaj, perłę muszę wszystkie zabrać.
No właśnie wycykał jedną, weź mu je zabierz. Dobra, już opuściłem go, bo użyłem boskiego mi z klikiem.
Macie jeden.
Dam mu kolejną, tylko gdzie jest?
No poleciał już tam. Tam gdzieś poleciał i go nie goniłem, bo wiem, że on i tak by poleciał w ciul daleko.
Dwu.
jak wiesz, albo mi dasz anty, to
O, widzę go, widzę go, widzę go. Linio.
jesteś Jay. Jesteś Jay.
Ty jesteś gej, no i już się daję właśnie komendą.
No. Zarąbisty serwer, co tylko ciebie hantuje i ci daje jeszcze anty.
Bo jesteś gejem.
Ty też.
<laughs> Słyszeliście ten nie...
No to bestie jesteście <laughs> chyba.
Słyszeliście ten nieudany żart?
Nie no nie. Tak. Tak, wszyscy to słyszeli.
Który Władzio chciał wyszczekać swoim niewyparzonym pyskiem?
To. XD. Sama nie wyparzona.
No to Esik chyba?
Dobra, zamknij łeb, Władzio, bo nikt się tu nie lubi.
Nie, to Władzio!
No i jesteś na stronie.
On wleciał na spawna, ale no to dobrze, że nie ma anty, bo ja teraz robię coś takiego i Władzio wychodzi z serwera.
Konnichiwa chyba, co?
<laughs> Czekaj, L na czacie, poproszę. L, loga, loga, L, L, L.
Jest to serwer, to jak cię tapają.
No i to, że coś. Wyzywasz mnie cały czas, cały czas tu klniesz i tak dalej, Władzio, więc no
Bez kitu, nie.
Ty mu perma dałeś?
nie to, że coś. Nie, on wyszedł z serwera.
Nie.
Więc nie to, że coś, Władzio, możesz
Wszedłem.
Wyszedł z serwera.
sobie mówić, że wcale tak nie mówisz i tak dalej, ale...
Ty sam mnie wyzywasz.
Idzie ktoś do endu?
Ja idę.
Nie.
XDD.
Czekaj, bo jestem tylko ja, ty i kartonik, a to...
Dobra.
W sumie z kartonikiem.
Władzio, shut the fuck up.
Ale dobra, daj mi koronkę albo tego, albo zdejmij swoją.
No mogę ci dać. Nie, mogę ci dać koronę akurat, no. Chodź.
No jestem przy tobie, akurat byłem.
Super.
Zobacz, korona anarchii.
E!
Aj.
<laughs>
Faworka.
Faworka!
Faworka.